Witamy w kolejnym odcinku repertuaru i jak zwykle zapraszamy do zapoznania się z najciekawszymi propozycjami, które przygotowaliśmy dla Was na jutro. Nowy tydzień proponujemy rozpocząć od solidnej dawki energetycznej muzyki. Już od szóstej rano na antenie telewizji T V R Muzyczne Lato. Zapraszamy do obejrzenia i posłuchania kolejnej porcji hitów polskich i zagranicznych wykonawców. Gorące plaże, piękne dziewczyny i taneczna muzyka. Muzyczne Lato z T V R od szóstej. O piętnastej na naszej antenie czas na program z cyklu To nas dotyczy. Reporterzy odwiedzą z kamerą niezwykłe miejsca w Polsce, porozmawiają z mieszkającymi w nich ludźmi o ich pracy, środowisku i planach. Zobaczymy również, ile ciekawych lokalnych inicjatyw można znaleźć poza wielkimi miastami. Zapraszamy! Od piętnastej To nas dotyczy.